Hejka!
Siemanko!
Jak na dwie debilki. Dobra, to będzie fajny wstęp. Hejka, z tej strony Natalia i dzisiaj jestem właśnie z Pytką.
Siemanko!
Dzisiaj będziemy robić odcinek, gdzie stylizujemy w 2 minuty w wybranym sklepie. Będziemy robić to na przemian, czyli najpierw Emilka albo najpierw ja dla niej, a później ona dla mnie. Zobaczymy, co z tego <laughs> wyjdzie. Więc jako pierwszy sklep lecimy do Bershki i tam wystylizujemy w 2 minuty i ktoś będzie mieć stoper. Ja będę nagrywała najpierw Emilkę, która będzie dla mnie stylizację, a później Emilka będzie mnie nagrywać, gdzie ja do niej będę tworzyć stylizację i mamy na to wszystko, uwaga, 2 minuty, tak jak mówiłam, że lecimy i zapraszamy do odcinka i zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. <laughs> Dobra, lecimy. Start? Dobra, już to ja już mam, dobra, okej. Dobra, czekaj, ja ci coś ładnego wybiorę. Dobra, czekaj, musimy jakoś iść, weź mi czas, mów. Weź mi mów czas, bo ja nie mam czasu. Dobra, czekaj, albo idziemy w basic, czekaj, ja to muszę szybko. Jaki rozmiar? Dobra, bierzemy widzowie takie spodnie, no.
Spodnie to nie wiem, 36?
32 takie, no 36, 36, czekaj, 36. Dobra, później rozmiary, bo teraz nie, później rozmiary.
34.
Dobra, widzowie, bierzemy takie spodnie, mega ładne teraz, będą modne. Ej, buty też bierzemy, nie? To te buty, dobra, to te buty, okej? To ja już biorę jakby te buty. <laughs> Czekaj.
Nie biorę tych butów.
Tak, patrz, ale te buty będą ładne.
Nie.
Dobra, do tego tata. Ile mamy czasu? Czekaj, bo... Dobra, czekaj, minutę 30?
No.
Ej, dobra, to jest strasznie mało czasu, czekaj. Jezu, ej, bo to była taka ładna ta, czekaj. Ile mamy czasu? Jezu, za mało.
Minutę.
Jak minutę? Tamte buty, dobra? Dobra, ten top. Czekajcie, widzowie, nie wiem, to będzie dobre?
O Jezus Maria.
Nie gub mnie. Czekaj, dobra, ten top. Ten top, ale coś na górę by się przydało. A torebka jakaś? Ile mam czasu? Nie wiem, jakaś torebka.
30 sekund.
Dobra, 30 sekund.
No.
Dobra, to i niech będzie 30 sekund, czekaj. Tamte buty. Czekaj, coś... Nie, no dobra. Dobra, czekaj. I coś jeszcze można, dobra, tyle. I tamte buty. Chodź po tamte buty. <laughs> Ile mamy czasu? Ile mam czasu?
4 sekundy.
4 sekundy? Dobra. Nie, dobra, tamte buty. To jest moja stylizacja, a więc wziąłem taką białą torebunię. Mam nadzieję, że będzie git. Do tego taki topik koronkowy i do tego takie spodnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, let's go. Kochani, ja nie mam totalnie żadnego pomysłu, więc lecimy losowo. Powiedzmy, że mam pomysł na koszulkę, ale muszę do niej jakieś spodnie dobrać.
Ja bym... Dobra.
Pamiętaj.
Ja bym chciała wróbel zobaczyć w tym.
I czekaj, bo to nie
Wiem, to mnie to nie śledzi. I teraz kwestia do tego, ja bym chciała jakieś...
Spodnie.
Coś ładnego.
Ja się boję, jak ja będę wyglądać.
Mamy minutę 30, więc mamy czas. Ja bym chciała czarne spodnie. Do tego.
Ale krótkie, długie?
No, długie.
Jedno. Ej, bo to mamy całą stylizację.
No ja wiem. Albo wiesz co? Wróćmy się tam.
Ile masz czasu?
Minutę mam jeszcze.
To go.
<laughs> Czy uważasz to za ładne?
Czekaj, bo nie chcę. A, bo teraz. Czekaj. No.
To ja uważam to za ładne.
No, jest. Wiesz.
<laughs> Idziemy poszukać torebek, ale tam jest dużo ludzi. Mam 30 sekund. Not that deep. Jaką ty wziąłeś?
Nie wiem, jakąś taką. O. No i git. Czyli to twoja stylizacja.
Tak, dziękuję, jest super. Dobry, kochani, jest tak.
Dobra, masz Emilkę. Czekaj, chcę się pokazać. O, proszę bardzo.
O, tak. Nie pytajcie, ile razy szłam po ten top.
Ale nie, ogólnie mi się podoba cała stylizacja.
Te torebki są bardzo ładne. Ja jestem fanką.
Mi się ta stylizacja podoba, tak wygląda, mega ładnie. W ogóle te spodnie są boskie.
Widzowie, pytanie, pytanie. Czy ja powinnam sobie obciąć grzywkę? To jest pytanie do widzów.
O, dobra.
Tak wygląda Natalia Wróbel.
Tak, to jestem ja, widzowie. O, dobra, to jestem ja, widzowie. Ja ogólnie nie mogę pokazać jednej rzeczy, <laughs> bo ten top jest ogólnie mega wycięty, także no nie pokażę. Jako cała stylizacja podoba mi się. Te spodnie są mega ładne i tak jak Emilka wspomniała, tak, i tak jak Pytka wspomniała, te torebki są też mega genialne, jeżeli chodzi o ten... No, torebki cudowne. Ale jeżeli chodzi o ten top totalnie nie jest w moim stylu. Wydaje mi się, że jakby był inny, jakiś biały, to by było ładnie. Wyglądamy ogólnie tak. Ogólnie te spodnie mega są ładne, tak jak wspomniałam. I od Emilki spodnie mi się też podobają. Emilka, co powiesz?
Jest super.
To tyle?
To tyle.
A coś od mojej stylizacji w 2 minuty? Jak sobie poradziłaś?
Ja sądzę, że jest pięknie, tylko szkoda, że ten top jest tak bardzo wycięty, bo gdyby był mniej, to by było git.
Tak, no też tak uważam, że jakby było mniej wycięty, to by był spoko. Ale te torebki są mega ładne, także tak. Tak poradziliśmy sobie z pierwszą stylizacją w 2 minuty, przypominam, w Bershce. Lecimy do drugiego sklepu i lecimy z drugą stylizacją. Wybieram.
2 minuty, 2 minuty, lecimy już, lecimy.
Dobra.
<laughs> No, ja się często tracę. Wiem. Idę po skosie, ja nie wiem bokiem chodzić. Jezu, ale to są obrzydliwe rzeczy, fuj.
Jakieś krótkie spodenki. Tylko nie, jaki kolor? To czekajcie, poszukamy góry.
Masz 2 minuty.
Mniej pewnie. Ja bym chciała wróbel zobaczyć w tym i w białych spodenkach krótkich. Bierzemy dla wróbel taką koszulkę. Jakie znosisz, dziecko, koszulki? Tak, tak, tak.
Dobra, no ile masz minut?
Mam 50 sekund. Ale ja wiem, jakie chcę spodenki. Ja chcę te białe spodenki.
To dobra, to bierz. No dobra.
Potem poszukam ci tego.
Torebka jakaś czy sobie dodatki?
Właśnie nie wiem, gdzie to są torebki.
Wszędzie.
Wszędzie, no właśnie. No właśnie, bez sensu. Ja ogólnie sądzę, że to chyba nie ma dobrej torebki do tego. Tam są jakieś torebki. Mam 11 sekund.
Bierz coś.
Dobra. Basic torebka, tak jak basic ten sklep.
Basic biała, dobra, okej. Czyli to jest twoja stylizacja? Okej.
2 minuty minęły.
<laughs> Dobra, teraz ja. Dobra, to lecimy. Dobra, widzowie, nie mam w ogóle pomysłu na stylizację, ale... <laughs> Dobra. Okej, idziemy coś... Dobra, musimy iść coś takim... O, czerwieni. Czerwień ogólnie teraz jest bardzo modna, więc bierzemy taką torebkę już na starcie. Dobra, ile mamy czasu? O nie, minutę 20. Ojej, dobra, dobra. To chodźcie, widzowie. Czekaj, musimy coś... Czekaj, bo ja nie mam pomysłu, bo ja wziąłem tą torebkę, ale nie mam totalnie tego. Dobra, bierzemy... Kurde, nie wiem. Dobra, bierzemy jakąś taką tą... Dobra, bierzemy czerwony top bierzemy. Ja ci tworzę już stylizację na późniejszy okres czasu, dobra, okej? Dobra, do tego bierzemy te white leg, spodnie czarne. Ej, to ładnie będzie wyglądać. I do tego też szpila.
No już.
Koniec. Ile czasu?
Czekaj.
Ej, ja jestem dobra, okej, ja jestem w to dobra. Zostało nam 40 sekund, a ja mam całą stylizację. Ej, mega fajnie.
Nie popisuj się tak.
<laughs> Okej, a więc to jest stylizacja Emilki.
Dobra.
Butów nie ubrała, bo nie chciała. Masakra.
Sądzę, że spoko. Spodnie... Ja rzadko noszę szerokie, ale nie jest źle. Top jest zajebisty. No.
Ale ładnie to wygląda z tymi i fajnie by to jeszcze właśnie było z takimi butami jakby czerwonymi, by fajnie by pasowało do...
Jakby Natalka wzięła mój rozmiar spodni.
Tak, ale ogólnie bardzo ładnie. Mi się podoba, torebka ładnie siedzi, wszystko fajnie siedzi, tak. I jest bardzo na trendzie, bo czerwony jest teraz w modzie, także pani tutaj jest bardzo modnie ubrana. A ja, dobra, moja stylizacja, Nie lubię tak krótkich spodenek i tak zwykłych białych, ale ogólnie koszulka jest ładna, podoba mi się. Ta torebka też jest bardzo ładna, więc spoko. Jeżeli... Tak, dokładnie. Tak się prezentuje. W sensie ładna jest ta...
Wróbel jest w outficie by Pytka po prostu.
A właśnie, a Pytka jest w moim outficie, także idealnie się dopełniamy, kochani.
Ja tak chodzę.
<laughs> Nie, ale ogólnie bardzo ładna bluzka. W sensie bluzka mi się mega podoba.
No, koszulka jest zajebista.
Tak. W spodenkach już takich nie chodzę, bo nie chodzę w takich. Ogólnie podobają mi się buty, jakby, bo buty pasują do tego, no nie? W sensie teraz, które mam, to pasują mi do tego, więc spoko.
Tak, no. Jeżeli na butach.
No. <laughs> Tak, więc tak to się prezentuje.
Ja mogę ewentualnie stópkę pokazać.
<laughs> No, Emilka też tak się prezentuje. Emilka jest w moim outficie, ja jestem w Emilce outficie, więc nie, ładnie. Więc tak się prezentujemy. W drugiej stylizacji. <laughs> Dzień dobry. Dobra, idziemy teraz do house'a. <laughs> Nie mam pomysłu na stylizację, ale coś może... Dobra, mi się to spodobało. Nie to, że patrzyłam tu wcześniej, ale... Ile
Myślę, nie się zrobiliśmy na ławce.
Nie. Czekaj, musisz mnie tak nagrywać, żeby było widać. Uuu, a ja bym chciała w tym pytkę zobaczyć. A jej szary może ładnie pasować, ale czekaj, może będzie coś lepszego. Dobra, kurde, ja nie wiem, co ja mam wziąć, czekaj. Jak minutę? Ej, to jest najgorszy sklep. Dobra, dobra, byle jakie rozmiary, później rozmiary ten. Dobra, bierzemy takie spodnie, widzowie. Takie spodnie i do tego musimy coś wybrać. Ile mam czasu?
Mam minutę, mniej niż minutę.
Dobra. Bierzemy to, widzowie, i do tego jakiś top. Ten jest ładny, ale może dobra. Bierzemy to i do tego ten pasek, bo to będzie taki, wiecie, kowbojski styl. Wiecie, o co chodzi? Czekaj. Ej, to się nie liczy! Ile czasu? Dobra, to mamy.
20 sekund.
<gasps> Dobra, chodź jeszcze tutaj. Dobra, ja chcę jakąś górę, nie ma żadnej góry. O, coś takiego? Dobra, ta jest ładna, ale dobra, ta. Okej, mam. To jest moja stylizacja. Albo nie, czekaj, ile mam jeszcze czasu? To.
No już się skończy.
No to to. Wiedzieliśmy tak, to. Taką kurteczkę. Jest teraz bardzo na modzie. Dalej wzięliśmy taką topik. Taki topik. Do tego wzięliśmy pasek, żeby ładnie uzupełniał nam stylizację. Do tego taka torebka. Ej, to będzie mega outfit. I do tego spodnie, dzwony. Wydaje mi się, że to będzie ładnie wyglądać i będzie do tego, do brązowego pasować. No teraz pytka. 4, 2 minuty.
Żeby było. I like this, I like this. Ponieważ ja chcę zobaczyć Natalkę like this.
Dobra, lubię różowy. Okej.
Ale szkoda, że nie ma takich spodni, bo są spodnie w takim stylu, są takim, ale nie ma tu takich spodni. Więc we have a problem.
Zawsze możemy się po... Są takie, ale granatowe. To będzie brzydkie.
Białe. Do różowego pasuje białe.
Nie ma białego. Nie ma. Widzisz jakieś białe?
Pamiętaj, że masz 2 minuty.
Dobra, tam. Nie, bo to są już takie spadochronowe. No to nie.
Ile masz czasu?
Bez sensu. A minutę jeszcze. Nie, co się przejmujesz? No właśnie, pod nie idę. Ujdzie. Let's go, ja chciałam stąd... Eł. Nie wiem, co sądzę o tej torebce, przekonamy się przebieralnie.
Czyli to jest twój outfit?
Tak.
Poczekaj, to pokaż. Czyli co tu mamy? Jakąś...
Mamy 14 sekund, mamy taką bluzeczkę. Chciałam spodnie do tego, ale nie ma takich spodni. Więc mamy czarne spodnie i mamy taką torebkę.
No to gitara. Idziemy do przymierzalni.
Tak.
Dobra, ogólnie już stworzyliśmy stylizację, ubraliśmy się i tak się <laughs> prezentujemy. Która pierwsza? Najpierw Pytka. Dobra, Pytka się prezentuje w ten sposób. Ej, według mnie... Ej, pokaż tą torebkę jakby do góry bardziej. O, tak się torebka prezentuje. Według mnie jest mega, mega slay. Zobacz, no zobaczcie. Ej, wygląda to mega ładnie. Pokaż to.
Ja sądzę, że jest git, ale to jest taki trochę not my vibe, taka trochę batpatka, taka z podloku.
Ale wiecie co? Mega ładnie, ale mega ładnie ten pasek. W sensie jakby on by...
Ten pasek, którego się nie zapiąć, bo jest za duży.
Tak, ale jakby ona dała właśnie ten pasek przywiązała, to wydaje mi się, że to ma mega vibe. To ma mega vibe.
Okej, let's go.
Dobra, teraz ja. Powiedz coś o mojej stylizacji.
Wróbel ma na sobie taką ładną bluzkę i są dosyć bluzki spodnie, ja to wiem, ale nie ma takich spodni tutaj, więc są takie czarne zwykłe, co wygląda też git git i torebka jest trochę moim zdaniem too much, ale ma ładny tutaj kartek.
I... No, to jest ładne, no. Ale to mi się nie podoba trochę.
Kokardek.
W sensie nie pasuje do kokardek.
No,
Takie tak. Ale ogólnie bluzka bardzo mi się podoba.
bo to jest takie koket, a tutaj nie jest takie koket.
No. To nie wiem, jak to zawiązać. W sensie nie wiem, jak to się wiąże ogólnie.
To jest nieważne, kochani, my wszystko robimy dobrze.
Nie, ale ogólnie ta bluzka jest bardzo ładna, tylko trochę za ciasna. <laughs> Trochę za ciasna, ale ogólnie spoko. Spodnie też są git. Spodnie nie są mój vibe dosyć, bo ja się nie czuję dobrze w takich obcisłych. Nie, ale koszulka jest bardzo ładna.
Trudno.
Ja ogólnie teraz pokochałam różowy kolor, także to jest idealny po prostu.
Koszulka jest bardzo ładna.
No, tak.
Ale tym to się można powiesić, wypichaj to.
A całość? No to ja oceniam tę stylizację na 8 na 10. 8 na 10. Dobra, a teraz ja tutaj do Emilki. Emilka według mnie wygląda cudownie i mega pasuje jej to do tych włosów. <laughs> Nie, według mnie mega ładnie. Ta koszulka też dodaje taki kowbojski vibe i ta torebka.
Ta torebka nie pasuje do kurtki.
Ta torebka? Właśnie, no tak, dobra, torebka, ale torebka po prostu pasuje do tego, do topu.
No bo kurtka jest brązowa też ciemna.
I właśnie to jest to, że torebka pasuje kolorem bardzo do topu a kurtka pasuje do tego, do paska. I mega ładnie to wygląda. Ja oceniam moją stylizację, którą stworzyłam dla Emilki. Oceniamy oczywiście na 10, na 10. A Emilka, jak to oceniasz?
Ja sądzę, że takie mocne 8.
8?
Tak, 8.
Tylko 8?
No niestety.
Masakra.
I tak już masz samo uwielbienie.
No to tyle. To było na tyle w czym my jesteśmy? W hausie.
8.
Możecie dać znać, czy wam się podobał taki odcinek. Jeżeli wam się podobało, to zachęcam was do zostawienia obserwacji, do polubienia i do zasubskrybowania tego <laughs> kanału. Emilka, jak ci się podobało ze mną odcinek?
Super fajnie, mam nadzieję, że oznaczysz mojego TikToka.
Oczywiście, że oznaczę. Ja nie wiem, co ja mam gadać na pożegnaniu. Nie umiem pożegnać się.
Idziemy jeść jagodzianki, pa!